Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam was w kolejnym odcinku z Twierdzy Deluxe. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się w misji 12 pod tytułem Okup z wojskami węża. Nie przedłużając, przejdźmy do wątku fabularnego tej misji.
Radość po twoim ostatnim zwycięstwie nie trwała długo. Dotarły do ciebie smutne wieści o dwóch tragicznych stratach. Spasiony wieprz zajął jedno z twoich hrabstw, natomiast szlachetny lord Wełnowór dostał się do niewoli i został okrutnie zamordowany.
Dopilnowałem, aby ta kupa wełny zdychała w wielkich męczarniach. <laughs> Wyrwałem mu zęby, poobcinałem palce, połamałem kolana. <laughs> Dawno nie miałem takiego ubawu, a ty jak sobie radziłeś? Dopadłeś swoją zwierzynę? <laughs>
Wiele czasu spędziłem na rokowaniach z ludźmi, którzy przetrzymują w niewoli naszego króla, aż wreszcie uzgodniliśmy sumę wykupu. Trzeba, abyś jak najszybciej zaczął gromadzić fundusze. Możesz wykorzystać wszelkie środki, jakie tylko przychodzą ci do głowy.
Natychmiast rozesłałeś szpiegów do sąsiednich hrabstw, licząc, że uda ci się znaleźć skarbiec, któremu można by ulżyć. Twoi szpiedzy donieśli, że wąż zwozi złoto do jednego ze swoich hrabstw, gdzie pospiesznie wznosi też zamczysko. Przeprowadź atak z zaskoczenia i zagarnij złoto. Do pomocy otrzymałeś kilku kopaczy, którzy ułatwią ci zdobycie zamku.
No dobra, moi drodzy, zobaczmy sobie, jakie są podpowiedzi. Aby zebrać dodatkową kwotę w złocie, skorzystaj z mechanizmu regulacji podatków i możliwości handlowania z kupcem. Tak też zrobimy.
Tak jest, szefie. Nawet się nie zorientują, że... Niech zgadnę.
Dlaczego to muszę być ja?
Życie jest okrutne.
Na rozkaz.
Sir? Tak? Ruszamy natychmiast. My są pałkarze.
Słuchajcie, mam na początek 41 pałkarzy, 9 łuczników, 9 kuszników, 8 kopaczy oraz 14 łuczników.
Czego potrzebujesz trochę prawdy? Tak jest.
Lecimy od razu wszystkimi.
My są pałkarze.
Wbijamy tutaj, słuchajcie, na wieżyczkę.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Rozwalimy ją czym prędzej.
Czego? Przecież oni są chłopaki. Nawet się nie zorientują.
Stracimy kilku żołnierzy na pewno.
Są. Czego ci przecież oni są tchórzem potrzebni.
Ale to nic.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Czego?
Dobra. Teraz pałkarze wysyłamy szybciutko tu.
Nadchodzimy. Tak jest.
Was wysyłamy na te mury.
Przestań mi rozkładać. Tak.
Dobra, wyczyszczone, wyczyszczone. Pałkarze
Ruszaj się.
w tę stronę.
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Rozdepczemy ich na miasto.
Dobra, zabijmy tych wszystkich obrońców, którzy nam zostali.
Odpowiednie Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Nieco naokoło.
Ruchy, ruchy! Czego? Już są. Tak jest. Przecież oni są tchórzem podszyci. Tak.
Wróg został pokonany.
Nadchodzimy.
Dobra. Słuchajcie, ja teraz sobie tutaj szybko bardzo zrobię miejsce, tak jak lubię.
Wiadomość od twojego skryby. Ser, w skarbcu węża znaleźliśmy sporo złota, ale to nadal nie wystarczy na okup. Musimy zebrać pozostałą część złota innymi środkami.
Okay, słuchajcie, generalnie włączę muzykę ze względu na te głupie prawa autorskie, które ktoś sobie rości do muzyki z Twierdzy Deluxe. Tą misję przechodziłem podobnie na streamie, również burzyłem cały zamek i stawiałem sobie mur obronny na przedpolu, przy niedaleko znaku, tak aby te wieże obronne były w stanie nam faktycznie pomóc. Dobra, tak też zróbmy i tym razem. Najdalej jak jesteśmy w stanie, zbudujmy sobie wieże obronne. 2, 3. Tyle powinno nam wystarczyć. Należy jedynie pamiętać, aby zabudować je od tyłu,
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
tak aby, słuchajcie, mur był prosty i można było strzelać do przeciwników, którzy będą nam przełazić tym murem.
Łucznicy w gotowości.
Znaczy będą się zbierać wzdłuż tego muru. Dobra, słuchajcie, teraz wspinamy się szybciutko, nasadzić z tych drwali ile się tylko da.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Za mało pracowników aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No dobra, za mało pracowników, to budujemy tutaj domki, też ile się da.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I na dzień dobry tak, mamy to, mamy to, dobra. Musimy zacząć produkcję, słuchajcie, pszenicy. Drewno nie możemy kupować tej misji. Dobra, sobie zróbmy to w ten sposób.
Mój łuk będzie ci służył.
Ok, jeden mur, drugi mur.
Mój panie, wyruszamy. Jakieś polecenia?
Szybki marsz!
9 kuszników też na wieżę.
Możesz na nas liczyć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Musimy, słuchajcie, czym prędzej zacząć produkować kusze, dzięki czemu w ogóle będziemy się w stanie wybronić.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Oczywiście też i kilka garbarni by się nam przydało. No ale drewno na razie nie możemy kupować, więc musimy cierpliwie czekać, aż uda nam się je zgromadzić w jakiś inny sposób.
Czego ci trzeba?
Ok, dam agresywny status włócznikom, tak aby mogli pozbywać się naszych przeciwników, którzy nadchodzą.
Dokąd tym razem?
W sensie drabiniarzy. Czy my tu jesteśmy w stanie coś zabudować? Jeszcze nie. No dobra. Na tych drabiniarzy dobre by była palisada na tych murach. To by się mogło sprawdzić, ale dobra, na razie mi jest bardziej mi zależy na garbarzach, tak aby jak największa ilość pancerzy była szybko produkowana.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Możemy jeszcze zrekrutować 8 łuczników, tak też zróbmy. I ja bym zburzył... Tam było w cholerę pancerzy. No nic, trudno. Dobra, tyle nie więcej. Pszenica już zaczyna się zbierać na składzie zapasów, także sobie zbudujmy dwa młyny. Niech mielą mąkę.
Uwaga! Na ramię broń!
Mimo wszystko priorytetem dla nas będzie produkcja kuszników, tak abyśmy mieli się czym bronić. No dobra, słuchajcie moi drodzy, najpierw się zajmiemy obronnością naszego zamku, a w drugiej kolejności dopiero zajmiemy się zbieraniem tego złota, które jest potrzebne nam na wykonanie misji.
Uwaga! Wyruszamy!
Mamy całkiem sporo łowczych, ale dobudowałbym jeszcze kilka chatek, tak abyśmy mieli ich jeszcze więcej, żebyśmy mogli gromadzić nieco więcej
Wiadomość od węża.
O, należysz do tych, co nigdy nie przestają próbować, prawda?
mięsek.
Wyruszamy!
Dobra. Marnie stoimy w dalszym ciągu z tym. Wypadałoby dobudować w takim razie kilka farm, które będą zaopatrzać w krowy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Uwaga! Na ramię broń!
Pierwszy atak powinniśmy bezproblemowo pokonać. Jak widać już tutaj nawet przeciwnicy
Powiedz tylko,
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
wdzierają się na mury, ale myślę, że damy sobie z nimi radę.
dokąd możesz na wezwanie?
Dlaczego ci włócznicy, mając agresywny status, nie ruszyli na tych drabiniarzy?
Tak jest.
Nie wiem.
Wróg został pokonany. Ruszaj.
Dobra.
Dokąd tym razem?
Tych włóczników chyba muszę tutaj wrzucić po prostu na to. No dobra, udało nam się wybronić też przed kolejnym atakiem. Myślę, że tu będzie trzeba dobudować nieco wież obronnych, tak aby żaden z naszych tutaj przeciwników nie mógł się mimo wszystko wedrzeć na górę naszego muru obronnego.
Wróg został pokonany.
No dobra. Powoli, powoli możemy zacząć myśleć o odkładaniu pieniędzy.
Wojska węża atakują. Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Kolejnych 5 kuszników. No, obrona, jeżeli chodzi o strzelców, no niestety nie może zostać, słuchajcie, zaburzona. Musimy cały czas ich produkować. Tutaj nie ma miejsca na jakiekolwiek kompromisy.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
O i świetnie, drabiniarze stanęli w miejscu, nie mają co zrobić, także pałkarze ruszają do ataku, a nasi łucznicy i strzelcy, generalnie rzecz biorąc, zajmą się resztą roboty.
Potrzeba nam broni, ser.
No i fajnie, pałkarze zostaną wystrzelani. Mam nadzieję, że przynajmniej z dwa ataki te nasze mury obronne przetrwają.
Wróg został pokonany.
Z palisad. Rzecz jasna. Ok, czyli 4 garbarze to jest za mało, to budujemy jeszcze dwóch.
Potrzeba złota.
Sprzedajmy co kamienie, bo się nam hajsik skończył.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra. 3 garbarzy niech będzie. I ja bym jeszcze zbudował, słuchajcie, jednego kowala, który będzie nam tutaj produkować, albo dwóch, którzy nam będą produkować tutaj bekiery. Dobra, widzę, że potrzebujemy zdecydowanie więcej pszenicy, także zbudujmy sobie kilka farm.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Farmy pszenicy mogą być budowane tylko w dolinie.
Chmiel. Dwie farmy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Powinno wystarczyć. Ok, zbudujmy dwa domki jeszcze, może trzy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Możemy sprzedawać też i żelazo, także dobudujmy sobie chociaż jedną albo dwie kopalnie, tyle ile maksymalnie jesteśmy w stanie.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę. Kopalnia żelaza musi być zbudowana na złożach rud żelaza.
Kamienie już więcej nie jesteśmy w stanie dobudować. Także to są nasze granice. Dobra, możemy zrekrutować aż 7 kuszników.
Potrzeba nam broni, ser.
Bardzo fajnie. Dobra, podeślijmy ich tutaj. Możemy zacząć budować kolejne wieże obronne. Myślę, że tutaj sobie zbudujemy jedną.
Wojska węża atakują!
I gdzieś tutaj się dało jeszcze chyba jedną wcisnąć, co? Dobrze pamiętam, czy źle pamiętam? O, tu się dało. Dobra, to na razie wasza siódemka może tutaj niech wejdzie.
Gotowi do boju, sir.
Potrzeba nam broni, ser.
Na pozycjach.
No i dobra, zobaczmy, jak szybko sobie poradzimy z kusznikami wroga. No całkiem szybko nam to poszło, słuchajcie. Nie będę ukrywać, że jestem zadowolony.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Kolejnych dwóch kuszników. Dobra, raczej powinniśmy już być w miarę bezpieczni. Dajmy im, słuchajcie, podwójne racje.
Nasz skarb pustoszeje. Wróg został pokonany.
4. Myślę, że można by było odpalić karczmę.
Potrzeba złota.
Nie mamy na to niestety pieniędzy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Karczma jedna kosztuje 25. No dobra, zbudujmy sobie kilka tych karczm. Piwa mamy pod dostatkiem raczej. Jak nie, to sobie zaraz zrobimy go nieco więcej.
Wojska węża atakują!
Z tym chmielem nie ma szaleństwa. Raz i dwa.
My są pałkarze.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak jest. Czego ci trzeba?
A kusznicy zanim dojdą, to już połowa z nich nie żyje. Także bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Okej. Mamy w tej chwili więcej pancerzy niż jakiejkolwiek broni.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
To też bardzo dobre wieści. Dobra. Zaczęliśmy się wreszcie obrabiać, jeśli chodzi o żywność. Możemy dać spokojnie 4.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Dobra. Co my tam jeszcze mamy?
Lud czci twoją osobę, panie.
Żywność, czynne gospody. No to może dajemy 8.
Nasze zapasy złota stale rosną. Lud czci twoją osobę, panie.
Plus 1. Pięknie, tylko że jak mi się skończy mięsko, to będziemy mieć gorszą sytuację. Także zbudowałbym jeszcze z dwie kapliczki, tak żeby chociaż ta religia podskoczyła do góry.
Potrzeba kamienia.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Okej, wyszliśmy z popularnością na plus.
Tak jest.
Także wreszcie zaczynamy zarabiać pieniądze.
Uwaga! Na ramię broń! Wyruszamy!
No tutaj by można jeszcze było na tą wieżę dorzucić.
Naprzód!
To niech tak będzie, niech na tą wieżę wejdą nasi kusznicy.
Tak jest.
Potrzeba nam broni, ser.
Mamy tutaj jeszcze jednego.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy!
Dobra, na razie wygląda na to, że jest ok. Czy jestem w stanie dobudować gdzieś tutaj? Niby bym był w stanie dobudować jeszcze tutaj jeden spichlerz. Ale na razie obądźmy się bez tego.
Lud czci twoją osobę, panie.
Ja mogę wskaźnik strachu poprawić.
Wojska węża atakują! Nie można tutaj tego...
No to spróbujmy wskaźnikiem strachu się zabawić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No sobie robić w cholera przerwę, ale...
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Lud czci twoją osobę, panie.
Okej, wskaźnik strachu mamy na najwyższym poziomie.
Nasz skarb pustoszeje. Lud czci twoją osobę, panie.
No i super. Niech tak będzie.
Tak jest.
Potrzeba nam broni.
Gotowi do boju, sir.
Jeszcze współczynnik obronności nam wzrósł.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w tę stronę.
Bardzo fajnie. Świetnie. Dobra, słuchajcie, słyszymy się po krótkim cięciu. Jakby coś się działo, to dam wam znać. Jak nie, to będziemy zbierać po prostu hajsik. Moi drodzy, wąż przeprowadził na mnie duży atak. Nawet chyba inżynierów tutaj przywlókł, ale niestety mu się nie powiódł ten atak. Inżynierowie, strzelcy i większość pałkarzy zginęła, zanim w ogóle zdążyli się ruszyć. Słyszymy się, słuchajcie, po kolejnym cięciu, czyli niedługo.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział...
Słuchajcie, moi drodzy, krótki update. Zebraliśmy już 7035 sztuk złota i jak na razie radzimy sobie bardzo dobrze z atakami węża. Słuchajcie, bardzo dobrze się nam rozwija to wszystko. Mamy dużo zapasów żywności. Złoto wpływa do skarbca, także słyszymy się po kolejnym timelapsie. Mam nadzieję, że nieco już krótszym.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk.
Dobra, moi drodzy, słuchajcie, to są ostatnie chwile tej misji. Zaraz zbierzemy wymaganą ilość złota, sprzedamy sobie chlebek i mamy 12 tysięcy.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk węża, który zmierzał w ich stronę.
To już jest koniec. W tej chwili spełniliśmy główny warunek, a wąż się wkurzył.
Wiadomość od węża. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Zwycięstwo!
Przepraszam, że uciąłem wam ten dialog od węża, ale zrobiłem to niechcący. Dobra, zobaczmy, co nam dalej fabuła nam ma do powiedzenia.
Pieniądze na okup wyruszyły do Ser Długoręki. Z pewnością król zostanie wkrótce oswobodzony.
Choć w przeszłości zaszły między nami małe nieporozumienia, to jestem przekonany, że obaj możemy o nich zapomnieć. Masz moje słowo, że jeśli ogłosimy rozejm, będę przestrzegał wszystkich warunków.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, to by było tyle na dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Widać ewidentnie, że wąż już ma obsrany pancerz, ale my mu nie odpuścimy. W kolejnym odcinku zajmiemy się gadem. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!